Nie szczekał, by zwrócić na siebie uwagę. Nie szczekał, bo był głodny. Przy bramce do wejścia na pokład lotu L O dwieście osiemdziesiąt cztery emerytowany pies wojskowy K dziewięć zafiksował wzrok na torbie ze strefy wolnocłowej pewnego mężczyzny i szczekał, jakby od tego zależał los świata. Większość pasażerów przewróciła oczami. Pracownica obsługi naziemnej zganiła jego opiekunkę, by go uciszyła, ale jeden człowiek tego nie zignorował. Kapitan Gromu. Kiedy spojrzał na tego psa, a potem na torbę, wydał jeden rozkaz, który zmroził cały terminal. Zatrzymać lot. To, co znaleźli w środku, miało na zawsze zmienić sposób, w jaki każdy pasażer patrzył na tego psa. Zanim pokażemy wam, co dokładnie się stało, zostawcie komentarz, z jakiego miejsca na świecie nas oglądacie i upewnijcie się, że subskrybujecie z włączonym dzwonkiem, ponieważ to, co za chwilę usłyszycie, to nie jest tylko historia o psie. To opowieść o chwili, w której jedno szczeknięcie ocaliło dwieście istnień ludzkich. Terminal A na warszawskim lotnisku Chopina tętnił życiem i chaosem typowym dla czwartkowego poranka. Opóźnione połączenia, przesadnie droga kawa i niekończący się cykl komunikatów odbijających się od wysokich sufitów, które sprawiały, że wszystko brzmiało, jakby słyszało się to spod wody. Maja Nowak nauczyła się ignorować większość z tego zgiełku lata temu. Przechodziła przez tłum z wprawą, która przychodziła z zbyt wieloma lotniskami, zbyt wieloma lotami, niosąc ten niewidzialny ciężar, którego niektórzy ludzie nigdy do końca się nie pozbywają. trzydzieści pięć lat, ciemne włosy związane w kok, który nie drgnął od kiedy opuściła swoje mieszkanie tego ranka, ubrana w dżinsy i czarną kurtkę, która wyglądała na zwyczajną, ale w jakiś sposób sugerowała, że wie, jak sobie radzić. Maja była cywilnym kontraktorem w Afganistanie. Koordynacja logistyczna, jak to nazywano w papierach. Ale tak naprawdę oznaczało to siedzenie w zakurzonych bazach poza prowincją Ghazni, słuchając raportów jednostek saperskich z misji, gdzie zły krok oznaczał worki na zwłoki zamiast gratulacji. Nauczyła się słuchać, gdy mówili eksperci, zwłaszcza ci na czterech łapach z nosem, który potrafił wyczuć śmierć z pięćdziesięciu metrów. U jej boku kroczył Tytan. Osiem lat, siwizna wkradająca się na jego pysku, poruszający się z tą swobodną gracją, która zwodziła większość ludzi myślących, że to tylko kolejny pies wsparcia. Kamizelka, którą nosił, miała napisane drukowanymi literami pies asystujący,
Małe talerze radarowe, przetwarzając dźwięki, których większość ludzi nawet nie była w stanie wykryć. To nie była zwykła czujność zwierzaka. To była kontrolowana czujność kogoś, kto spędził lata wiedząc, że zły zapach, zły dźwięk może oznaczać różnicę między powrotem wszystkich do domu, a powrotem wszystkich do domu w kawałkach.
Wspomnienia zawsze były tuż pod powierzchnią. Sierżant sztabowy Jakub Mroziński miał dwadzieścia trzy lata, gdy zabił go improwizowany ładunek wybuchowy pierwsza E D. Był pierwszym opiekunem Tytana, człowiekiem, który szkolił go od szczeniaka, który pracował u jego boku przez osiemnaście miesięcy misji. Maja zajmowała się logistyką dla ich jednostki, koordynując zrzuty zaopatrzenia i trasy ewakuacyjne z ufortyfikowanej bazy dwadzieścia kilometrów dalej. Słuchała przez radio, kiedy to się stało. Mroziński i Tytan oczyszczali podejrzany skład broni w zbombardowanym budynku szkoły pod Kandaharem. Wszystko przebiegało zgodnie z protokołem. Tytan wskazał trzy oddzielne skrytki z materiałami wybuchowymi. Budynek oznaczono jako czysty. Zakładnicy byli bezpieczni. Misja zakończona. Wtedy ktoś zdetonował drugie urządzenie. I E D z opóźnionym zapłonem, zaprojektowany specjalnie, by zabić zespół ratunkowy po zakończeniu ich pracy. Wybuch zawalił połowę budynku. Mroziński został uwięziony pod betonem i prętami zbrojeniowymi, z zmiażdżonymi nogami, wykrwawiając się, podczas gdy rebelianci przegrupowywali się do kontrataku. Standardowa procedura nakazywała Tytanowi powrót do punktu ewakuacyjnego i poprowadzenie sił wsparcia do lokalizacji swojego opiekuna. Zamiast tego pies został. Przez osiem godzin. Podczas gdy Maja bezradnie słuchała fragmentarycznych raportów radiowych, Tytan utrzymywał obronny perymetr wokół pozycji Mrozińskiego. Odparł trzy oddzielne próby dotarcia rebeliantów do uwięzionego żołnierza. Kiedy ranny żołnierz piechoty morskiej doczołgał się do ich sektora, krwawiąc od ran od odłamków, Tytan wciągnął go za osłonę ciała Mrozińskiego. Kiedy zespół ratunkowy w końcu do nich dotarł, znaleźli Mrozińskiego nieprzytomnego, ale żywego i Tytana stojącego na straży mimo otarć od kul na ramieniu i odłamka wbitego w lewą tylną łapę. Mroziński zmarł podczas operacji w wojskowym szpitalu w Ramstein w Niemczech cztery dni później. Tytan został przeniesiony do jednostki Mai w celu oceny behawioralnej i przeszkolenia.
Przeniesiony w ostatniej chwili.
Podróżni płynęli w zdezorientowanych falach w kierunku nowego miejsca odlotu, ciągnąc walizki na kółkach i mamrocząc o spóźnieniach na kolejne loty. Maja wślizgnęła się do strefy bramki z wprawą, znajdując miejsce przy oknach, gdzie Tytan mógł się wyciągnąć, nie blokując ruchu. Nie wierciła się, nie sprawdzała tablicy odlotów co pięć minut, nie wzdychała dramatycznie jak biznesmen dwa rzędy dalej, który od dziesięciu minut głośno narzekał do swojego telefonu. Po prostu czekała.
Po drugiej stronie poczekalni mała grupa mężczyzn zajęła skupisko krzeseł, które dawało im dobrą widoczność na wszystkie wejścia. Mieli na sobie cywilne ubrania, ciemne koszulki polo, spodnie khaki i ten rodzaj dyskretnego sprzętu, który miał wtapiać się w tłum, ale jakoś wyróżniał się dla każdego, kto wiedział, na co patrzeć. Ich postawa była zbyt sztywna, ich oczy zbyt czujne. Siedzieli jak ludzie przyzwyczajeni do poruszania się jako jednostka. Ten w środku był wyraźnie liderem. Późne lata trzydzieste. Twarz poorana bruzdami, naznaczona blizną biegnącą od lewego ucha aż do podbródka. Ciemne włosy, krótko przycięte po bokach. Nie patrzył w telefon ani nie czytał magazynu. Jego oczy poruszały się w stałych, metodycznych ruchach. Wejście, wyjście, tłum, powtórka. Maja rozpoznała ten wzorzec, ponieważ przez dwa lata obserwowała saperów robiących to samo. Kapitan Maciej Wójcik, sądząc po karcie pokładowej, którą położył na podłokietniku. Wójcik miał swoje własne demony. Trzy lata temu na targu w Ramadi patrzył, jak zamachowiec samobójca przeszedł obok punktu kontrolnego, ponieważ wszyscy skupiali się na niewłaściwym zagrożeniu. W wybuchu, który nastąpił, zginęło trzydziestu siedmiu cywilów oraz dwóch żołnierzy, którzy uczyli irackie dzieci grać w piłkę nożną. Zamachowiec niósł swój ładunek w torbie na zakupy, która wyglądała jak zwykła torba z artykułami spożywczymi. Gdyby na tym punkcie kontrolnym był pies, gdyby ktoś zwracał uwagę na właściwe sygnały, ci ludzie wciąż by żyli. Wójcik nigdy nigdzie nie podróżował, nie studiując tłumu. Stare nawyki człowieka, który nauczył się, że cenę za brak uwagi mierzy się w liczbie ofiar. Transport wojskowy, zgadła Maja. Prawdopodobnie siły specjalne, sądząc po tym, jak inni mężczyźni okazywali mu szacunek, nie czyniąc tego w sposób oczywisty. Ten rodzaj zespołu, który podróżuje po cichu i nie afiszuje się ze swoimi sprawami przed innymi pasażerami.
Maję przed tym. Emerytura nie oznacza, że instynkty znikają, powiedziała podczas ich ostatniej sesji. Szczególnie u psów pracujących. Popęd do służby, do ochrony jest w nich zakodowany. Możesz go przekierować, skierować na pracę terapeutyczną, ale nie możesz go po prostu wyłączyć. Maja zmagała się z tą koncepcją. Część niej chciała, by Tytan mógł być po prostu psem. Gonić za piłkami tenisowymi, spać w plamach słońca i zapomnieć o ciężarze, który nosił przez tyle lat. Ale za każdym razem, gdy widziała go skanującego pomieszczenie, katalogującego potencjalne zagrożenia, przypominała sobie, że niektóre rodzaje szkolenia sięgają do szpiku kości.
Po prostu kolejny poranek na lotnisku. Przynajmniej tak miało być. Proces wchodzenia na pokład zaczął się jak zawsze. Rodziny z małymi dziećmi, pasażerowie na wózkach, a potem parada często podróżujących, którzy zachowywali się, jakby ich platynowy status uprawniał ich do ominięcia samych praw fizyki. Maja siedziała, dopóki nie wywołali grupy dwa, po czym płynnie wstała i poprowadziła Tytana w kierunku formującej się kolejki. Poruszał się tak jak zawsze w miejscach publicznych, blisko jej lewej nogi, oczy skierowane prosto, ignorując rozpraszacze, które większość psów przyprawiłyby o sensoryczne przeciążenie. Mała dziewczynka pociągnęła matkę za rękaw, by go pokazać, szepcząc: „Patrz, jaki ładny piesek!” Ale Tytan nawet nie drgnął uchem. Jego szkolenie sięgało głębiej niż przelotne zainteresowanie. Byli mniej więcej w połowie kolejki, gdy coś się zmieniło. Maja poczuła to, zanim zrozumiała, co się dzieje. Zmiana w mowie ciała Tytana, tak subtelna, że większość ludzi by jej nie zauważyła. Jego mięśnie napięły się pod sierścią, głowa lekko się uniosła, nozdrza rozszerzyły. Jego uszy zablokowały się w pozycji skierowanej do przodu jak strzały wskazujące cel. Widziała dokładnie tę postawę raz wcześniej, w bazie pod Kandaharem. Tytan robił rutynowy przegląd magazynu, gdy nagle zesztywniał, nosem wskazując na stos worków z ziarnem w rogu. Kiedy saperzy przenieśli worki, znaleźli dwadzieścia kilogramów wojskowych materiałów wybuchowych podłączonych do detonatora na telefon komórkowy. Rebelianci planowali poczekać, aż baza będzie pełna żołnierzy, a następnie zdalnie zdetonować urządzenie. Gdyby Tytan go nie wykrył, eksplozja zabiłaby wszystkich w budynku. Wtedy przestał iść. Nie stopniowo, nie z
Stróżującego. To było coś zupełnie innego. Ostre, kontrolowane, natarczywe. Każde szczeknięcie było celowe, przemyślane. Przecinało zgiełk strefy wejściowej niczym nóż tkaninę. Proszę pani, proszę uspokoić zwierzę. Głos pracownicy obsługi naziemnej był pełen irytacji, ale Maja ledwo ją słyszała. Była zbyt zajęta odczytywaniem mowy ciała Tytana, tłumaczeniem sygnałów, których nauczyła się interpretować podczas tych długich miesięcy, kiedy przetrwanie zależało od zrozumienia tego, co próbował im powiedzieć. Jego nos był skierowany na coś konkretnego, jego postawa była podręcznikowa. Ciężar na przednich łapach, gotowy do ruchu. Każda linia jego ciała krzyczała alarm. To nie było przypadkowe, to było rozpoznanie.
Serce Mai waliło o żebra, gdy podążyła za jego wzrokiem. Sześć metrów dalej, w kolejce do wejścia na pokład, mężczyzna w stroju biznesowym na chwilę wyszedł z kolejki. Nic niezwykłego. Ludzie robili to cały czas, by odebrać telefon lub pójść do toalety. Ale gdy Maja patrzyła, z drzwi służbowych przy wejściu do rękawa wyszła kobieta. Miała na sobie fartuch sprzątaczki i smycz, która oznaczała ją jako personel sprzątający lotniska. Wymiana trwała może pięć sekund. Kobieta podała mu błyszczącą torbę ze strefy wolnocłowej, taką jaką dostaje się po zakupie alkoholu w strefie bezpieczeństwa, i zniknęła z powrotem przez drzwi służbowe bez słowa. Mężczyzna nasunął torbę na rączkę walizki i próbował wtopić się z powrotem w kolejkę. Krew Mai zmroziła się w żyłach, gdy szczegóły dotarły do jej świadomości. Widziała dokładnie ten scenariusz na odprawach wywiadowczych w bazie F O B Chapman. Terroryści wykorzystywali ekipy sprzątające na lotniskach do omijania punktów kontroli bezpieczeństwa, przekazując urządzenia pasażerom, którzy już przeszli kontrolę. Metoda była elegancka w swojej prostocie. Kto by podejrzewał zakupy w strefie wolnocłowej? Zwyczajne, rutynowe, łatwe do zapomnienia. Tyle, że Tytan teraz szczekał, jakby od tego zależało jego życie. Co jest z tym psem? Skarżył się ktoś za nimi. Biznesmen prychnął. Pewnie czuje suszoną kiełbasę. Pracownica obsługi naziemnej podchodziła do nich z miną sugerującą, że Maja zaraz dostanie wykład na temat odpowiedniego zachowania zwierząt w miejscach publicznych. Ale Maja wiedziała lepiej. Widziała dokładnie taką reakcję w prowincji Helmand przed budynkami, w których producenci bomb przechowywali materiały, które nie miały prawa tam istnieć. Tytan nigdy nie szczekał bez powodu.
Kierunku z kontrolowaną determinacją, która sugerowała, że doskonale rozumie, na co patrzy. Jego zespół już się poruszał, rozprzestrzeniając się z swobodną wprawą ludzi, którzy już to kiedyś robili. Nie robili sceny, nie przyciągali uwagi, ale Maja widziała, jak zajmują pozycje, które pozwoliłyby im zareagować na wiele zagrożeń jednocześnie. Wójcik spędził wystarczająco dużo czasu w pobliżu wojskowych psów pracujących, by rozpoznać prawdziwy alarm, gdy go zobaczył. Sztywna postawa, skoncentrowane szczekanie, sposób, w jaki całe ciało psa było skupione na konkretnym celu. To nie było zdezorientowanie ani nadpobudliwość. To było wysoko wyszkolone zwierzę, robiące dokładnie to, do czego zostało wyhodowane i wyszkolone. Jaka jest jego historia? Zapytał. Jego głos był spokojny, ale ostry, z autorytetem. Maja spojrzała mu w oczy.
Wykrywanie materiałów wybuchowych, wiele misji. To wszystko, czego potrzebował. Wójcik odwrócił się w stronę strefy bramek. Jego głos niósł ten rodzaj autorytetu, który sprawia, że ludzie słuchają, zanim pomyślą, by kwestionować. Zatrzymać lot! Kolejka do wejścia na pokład zamarła. Pasażerowie rozglądali się zdezorientowani, niektórzy zirytowani, inni zaczynali okazywać pierwsze oznaki prawdziwego zaniepokojenia. Pracownica obsługi mrugnęła, wyraźnie niepewna, czy ma się zastosować, czy dyskutować. Proszę pana, nie rozumiem. Zatrzymać lot! Powtórzył Wójcik, jego ton nie pozostawiał miejsca na negocjacje. Macie wiarygodny alert o materiałach wybuchowych od wyszkolonego psa wojskowego. Natychmiast zabezpieczyć rękaw. Nikt nie wchodzi, nikt nie wychodzi. Coś w jego sposobie mówienia, precyzja, absolutna pewność siebie przebiło się przez dezorientację pracownicy. Drżącymi rękami sięgnęła po interkom. Uwaga pasażerowie, wejście na pokład zostało tymczasowo wstrzymane. Prosimy o pozostanie w strefie bramek. Funkcjonariusze Straży Granicznej pojawili się w ciągu kilku minut, a za nimi policja lotniskowa biegnąca korytarzem z rękami na radiotelefonach. Kontrolowany chaos reakcji kryzysowej nabierał wokół nich kształtów, ale uwaga Mai pozostała skupiona na Tytanie. Owczarek belgijski Malinois przeszedł od szczekania do niskiego, stałego warczenia. Jego oczy wpatrywały się w tę błyszczącą torbę wiszącą na rączce walizki podejrzanego. Każdy mięsień w jego ciele był napięty, gotowy do
klimatyzacji. Jego palce zaciskały się na rączce walizki, aż kostki mu zbielały. Wójcik podszedł bliżej do dowódcy patrolu Straży Granicznej, mówiąc cicho, ale stanowczo. Ten pies właśnie dał wam pozytywną odpowiedź na materiały wybuchowe. Traktujcie to jako aktywny ładunek, dopóki nie zostanie udowodnione inaczej. W ciągu kilku minut strefa wejściowa została przekształcona w strefę kontrolowaną. Pasażerów odsunięto za taśmę policyjną, podczas gdy funkcjonariusze ustanowili kordon wokół podejrzanego i jego bagażu. Mężczyzna został eskortowany do szklanego pokoju przesłuchań. Jego protesty cichły, gdy rzeczywistość sytuacji zaczęła do niego docierać. Maja podążyła za nimi z Tytanem, który poruszał się z koncentracją i intensywnością, jaką pamiętała z ich czasów w Afganistanie. To już nie był zwierzak. To był pies pracujący w swoim żywiole. Każdy krok był celowy i czujny.
Agenci Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego A B W byli już w drodze, jak dowiedziała się Maja z pośpiesznych rozmów wokół niej. To nie był tylko lokalny incydent. Metoda, czas, wykorzystanie personelu sprzątającego lotniska do ominięcia kontroli bezpieczeństwa – wszystko to pasowało do wzorców, które A B W śledziło od miesięcy. Pirotechnik ze Straży Granicznej zbliżył się do torby ze strefy wolnocłowej z ostrożnością wynikającą z lat wiedzy, że jeden zły ruch może zamienić dochodzenie w katastrofę. Podniósł ją delikatnie, sprawdzając rozkład ciężaru i natychmiast zmarszczył brwi. Coś tu nie gra, mruknął do swojego partnera. W środku powinien być płyn, ale ciężar jest zupełnie inny, zbyt gęsty, a rozkład jest nierównomierny. Używając latarki długopisu zbadał dokładniej tekturowe opakowanie. To, co wyglądało na standardowe logo strefy wolnocłowej, miało subtelne nieścisłości. Dodatkowa taśma wokół podstawy, gdzie butelki stykały się z nosidełkiem. Cienka linia metalicznej folii, która nie pasowała. I małe, okrągłe wgłębienie na dnie, które sugerowało, że po wyprodukowaniu dodano dodatkowe komponenty. Tu jest obwód drukowany, oznajmił, cofając się od torby. Mamy przewody. Słowa uderzyły w powietrze jak fizyczny cios. Maja poczuła, że uginają się pod nią kolana, ale Tytan stał niewzruszony u jej boku. Jego oddech był kontrolowany i równy. Wykonał swoją pracę. Teraz kolej na ludzi, by ją dokończyli. Szczęka Wójcika zacisnęła się, gdy obserwował, jak zespół E O D saperów rozstawia swój
Barometrycznego połączony z cyfrowym zegarem. Urządzenie miało aktywować się na dużej wysokości, powiedział specjalista. Jego głos był napięty z zawodowej troski. Wyzwalacz barometryczny uzbraja urządzenie, gdy samolot osiągnie wysokość przelotową. Zegar daje mu może trzydzieści minut po tym, zanim nastąpi detonacja. Gdyby to weszło na pokład samolotu... Nie dokończył zdania. Nie musiał. Maja zamknęła oczy, czując ciężar tego, co prawie się stało. Dwieście pasażerów, sześciu członków załogi. Wszyscy na wysokości dziesięciu tysięcy metrów z aktywną bombą w schowku nad głową. Wszyscy ocaleni przez psa, który nauczył się ufać swojemu nosowi bardziej niż pozorom. Ale śledztwo dopiero się zaczynało. Gdy na miejsce przybyli agenci federalni i zaczęli zabezpieczać scenę, zaczął wyłaniać się szerszy obraz. Podejrzany, przyciśnięty podczas wstępnego przesłuchania, wyjawił, że nie działał sam. To nie był pojedynczy atak. To była część czegoś większego. Trzy loty, przyznał w końcu. Pot perlił mu się na czole, gdy zdał sobie sprawę z ogromu tego, co próbował zrobić. Dziś, jutro i w piątek. Wszystkie odloty z Europy Wschodniej. Wszystkie zaplanowane, by wybuchnąć nad zaludnionymi obszarami.
W pokoju przesłuchań zapanowała cisza. Maja poczuła, jak krew odpływa jej z twarzy, gdy dotarły do niej implikacje. Nie chodziło tylko o lot L O dwieście osiemdziesiąt cztery. Chodziło o skoordynowany atak, zaprojektowany, by strącić wiele samolotów pasażerskich nad jednymi z najgęściej zaludnionych regionów w Europie. Zespół Wójcika był już przy telefonach, koordynując działania ze swoim dowództwem, aby zidentyfikować i przechwycić inne planowane ataki. Sprzątaczka, która przekazała urządzenie, zniknęła, ale nagrania z każdej kamery w terminalu były już analizowane. Jej twarz w ciągu godziny miała znaleźć się we wszystkich bazach danych organów ścigania. Kontrolowana detonacja miała miejsce czterdzieści minut później, w pojemniku odpornym na wybuch. Tłumiony huk odbił się echem po terminalu jak odległy grzmot. Kiedy zespół E O D dał sygnał, że jest bezpiecznie, nie było świętowania, nie było wiwatów, tylko cicha satysfakcja profesjonalistów, którzy zapobiegli czemuś strasznemu. Gdy chaos zaczął opadać, a agenci A B W przejęli podejrzanego, Maja znalazła się otoczona przez małą grupę personelu lotniska i pasażerów, którzy byli świadkami tego, co się stało.
Który powoli kiwał głową. Tak myślałem. Kandahar, prawda? Przeszukanie rynków osiemnastego. Maja zamrugała ze zdziwienia. Wie pan o tym? Każdy saper zna Tytana, powiedział funkcjonariusz z autentycznym szacunkiem. Trzy trafienia w skrytkach jednego dnia. Uratował dwie jednostki patrolowe przed wejściem na drugie ładunki. W mojej jednostce był chłopak, kapral Wiśniewski. Mówił, że Tytan odciągnął go od drutu pułapki, który zmiótłby połowę jego oddziału. Maja spojrzała na Tytana, który siedział spokojnie z lekko wysuniętym językiem, wyglądając na zwykłego psa czekającego na następną komendę. Jest na emeryturze, ale chyba z niektórych rzeczy nigdy się tak naprawdę nie odchodzi. Kapitan Wójcik podszedł, gdy tłum zaczął się rozchodzić. Jego wyraz twarzy niósł ciche uznanie, które rodzi się między profesjonalistami, którzy przeżyli razem coś ważnego. Jego telefon ciągle brzęczał, aktualizacje ze śledztwa, które teraz toczyło się w kilku krajach. Twój pies nie uratował tylko tego lotu, powiedział. Jego głos niósł ciężar tego, co odkryli. Informacje wywiadowcze, które zdobywamy dzięki tej wpadce, już przynoszą rezultaty. Dwóch kolejnych podejrzanych aresztowano w Berlinie i Rzymie. Rozbijamy całą siatkę. Maja poczuła dziwną mieszankę dumy i wyczerpania. Tytan zrobił to, co zawsze robił, swoją pracę. Ale skala tego, czemu ta praca zapobiegła, dopiero teraz stawała się jasna.
Próbował mi powiedzieć, że jeszcze nie skończył, powiedziała cicho. Tylko ja go nie słyszałam. Wójcik przyglądał jej się przez chwilę, a potem podjął decyzję. Jest coś, co powinnaś wiedzieć. Mój zespół... My nie tylko podróżujemy. Jesteśmy konsultantami do spraw protokołów bezpieczeństwa na lotniskach. Identyfikujemy luki, rekomendujemy ulepszenia. To, co się tu dzisiaj stało, dowodzi, że potrzebujemy więcej takich zasobów jak on w systemie. Zrobił pauzę, pozwalając, by implikacje dotarły. Nie mówię o czynnej służbie, mówię o roli konsultacyjnej. Praca na zlecenie w niepełnym wymiarze, kiedy oboje będziecie gotowi. Psów jak Tytan, opiekunów jak ty, nie da się zastąpić takiego doświadczenia. Maja poczuła, że coś w niej drgnęło. Możliwość, której nie pozwalała sobie rozważyć. Nie powrót do intensywności czynnej służby, ale sposób na wykorzystanie tego, czego się nauczyli, bez poświęcania procesu leczenia, nad którym oboje tak ciężko pracowali. Pomyśl o tym, powiedział Wójcik, podając
Słowach doktor Kowalskiej. O tym, że emerytura nie oznacza, że instynkty znikają. O tym, że niektóre rodzaje szkolenia sięgają głębiej niż opisy stanowisk czy oficjalny status. O tym, że leczenie nie zawsze oznacza zapominanie. Może odpowiedź nie leżała w wyborze między przeszłością a przyszłością Tytana. Może chodziło o znalezienie sposobu na uhonorowanie obu. Stewardesa podeszła do ich rzędu, gdy samolot osiągnął wysokość przelotową. Młoda kobieta, której głos lekko drżał, gdy mówiła. Kapitan chciał, żebym wam obojgu podziękowała, powiedziała cicho. Powiedział, żebym przekazała, że nie wszyscy bohaterowie noszą mundury. Niektórzy po prostu pojawiają się, gdy są najbardziej potrzebni. Maja uśmiechnęła się, drapiąc Tytana za uszami. Ten kiedyś nosił mundur. Może na swój sposób wciąż go nosi. Gdy światła w kabinie przygasły na czas nocnego lotu, Tytan ułożył się w ten czujny spoczynek, który tak dobrze znała. Nigdy w pełni nieśpiący, zawsze świadomy, zawsze gotowy. Niektóre nawyki, zrozumiała Maja, nigdy tak naprawdę nie znikają. Po prostu czekają na moment, w którym są najbardziej potrzebne. I czasami, jeśli masz szczęście, ktoś słucha, gdy ten moment nadchodzi. Ale ta historia była większa niż jeden pies, jedna opiekunka, jeden udaremniony atak. W ciągu następnych dni, w miarę rozwoju śledztwa, stało się jasne, jaka była prawdziwa skala tego, czemu zapobieżono. Skoordynowany atak miał na celu trzy duże europejskie miasta w godzinach szczytu. Sam psychologiczny wpływ sparaliżowałby podróże lotnicze na miesiące. Zamiast tego, ponieważ jeden pies nie zignorował tego, co mówił mu jego nos, i ponieważ ludzie wokół niego wiedzieli wystarczająco dużo, by słuchać, setki istnień ludzkich zostały ocalone, a siatka terrorystyczna została zdemontowana.
Titan nigdy nie dowiedział się o szerszych implikacjach. Nie rozumiał, że jego alarm doprowadził do aresztowań w pięciu różnych miastach, ani że informacje zebrane z nieudanego ataku zapobiegły trzem innym spiskom. Wiedział tylko, że poczuł coś złego, a ludzie w końcu zwrócili na to uwagę. To wystarczyło. Czy kiedykolwiek spotkaliście kogoś, kogo przeszłość ukształtowała tak całkowicie, że nigdy tak naprawdę nie mógł jej porzucić? Kogoś, kto nosił w sobie umiejętności i instynkty, które wydawały się należeć do wczoraj, ale okazały się być dokładnie tym, czego potrzebowało dzisiaj? Titan spędził miesiące, będąc postrzeganym jako emerytowany pies.
Poniżej. Opowiedzcie nam o ludziach lub zwierzętach w waszym życiu, które pojawiają się, gdy ma to znaczenie, nawet gdy nikt się tego po nich nie spodziewa. Jeśli ta historia przypomniała wam, że niektóre rodzaje szkolenia nigdy się nie kończą, dajcie łapkę w górę i podzielcie się nią z kimś, kto wierzy w siłę zaufania własnym instynktom. Subskrybujcie i włączcie dzwonek powiadomień, aby nigdy nie przegapić kolejnej historii o czworonożnych bohaterach, którzy nas chronią, nawet gdy nie wiemy, że potrzebujemy ochrony. Sprawdźcie nasze inne historie o psach K dziewięć, pojawiające się teraz na ekranie. Każda z nich to przypomnienie, że odwaga przybiera różne kształty i rozmiary, a najważniejsze alarmy często pochodzą z najbardziej nieoczekiwanych źródeł. Do zobaczenia jutro z kolejną historią, która udowadnia, że najwięksi bohaterowie to zwykle ci, którzy nigdy nie przestali słuchać, nawet gdy wszyscy inni przestali zwracać uwagę.